Przyjrzymy się tej Ewangelii, żeby jeszcze lepiej zrozumieć, czym jest to zmartwychwstanie i trochę się odnaleźć w tym, w tych uczniach, w tych niewiastach, którzy ten, znaleźli ten pusty grób. Czytamy Ewangelię. Pierwszego dnia po szabacie, czyli po sobocie, czyli w niedzielę. Wczesnym rankiem, ale to tak naprawdę jest tutaj napisane, było jeszcze ciemno. Czyli na pewno Jezus zmartwychwstał w nocy. Jeszcze nie było jasno. Maria Magdalena udała się do grobu sama i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Jest otwarty grób. To jest w ogóle symbol zmartwychwstania. Nie? Pusty grób, nasz grób też już jest pusty. Już ciała Jezusa nie ma. Pobiegła więc, przyszła, przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, czyli Jana, i mówi im. I to jest pierwsza teoria. Co się stało? Nie? Jest pusty grób. Zabrano Pana, czyli że ktoś wykradł ciało. Tak samo potem głoszono w Jerozolimie błędnie, żeby oszukać zmartwychwstanie, że uczniowie wykradli. Tutaj o nim ona myśli, że ktoś zabrał. Nie wiemy, gdzie go położono. Ona mówi, nie wiemy, bo w innych Ewangeliach ich tych niewiast było kilka. No i wychodzi Piotr z Janem. Oni byli w ukryciu, prawdopodobnie w wieczerniku, i zaczęli biec. No jednak coś sensacyjnego się stało, prawda? Biegną. I to jest taka śmieszna ciekawostka, ale ten drugi uczeń, czyli Jan, on był o wiele młodszy, wyprzedził tego starszego Piotra i przybył pierwszy do grobu. I teraz się nachyla. Ciekawe, to nam pokazuje, jak ten grób był zbudowany. Nie? On był wykuty w skale, ale nisko ten otwór musiał być, nie? On się nachylił do otworu, zobaczył te właśnie leżące płótna, ale nie wszedł. Nie wiadomo, dlaczego nie wszedł. W ogóle nie wolno było do grobów wchodzić. To było święto Paschy. I no, zaciągało się nieczystość rytualną. Żydom nie wolno było tego robić wtedy. No ale przybywa w końcu ten starszy Piotr, idący, zanim już nie biegł, pewnie się zmęczył, wszedł do wnętrza grobu od razu. On się w ogóle nie zastanawiał. Starszy, mądrzejszy Piotr. I tam co widzi? Leżące płótna. No owijano, nie było trumien wtedy. Owijano płótnem takie ciało i chustę. To, to, to z tego, co pamiętam z wykładów, to na, na tego zmarłego na twarz mu nakładano chustę. I potem zawijano płótno. Yy, leżącą tą, tą chustę nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą, zwiniętą w jednym miejscu. No ale kto to zwinął?
Wyobraźmy sobie, że Jezus powstaje z martwych, wychodzi z tych płócien, zdejmuje sobie z twarzy tę chustę, zwija i kładzie. Być może. Wtedy wszedł do wnętrza także ten drugi uczeń Jan, który przybył pierwszy do grobu. I tu jest tak, takie najważniejsze zdanie z tej Ewangelii chyba. Ujrzał i uwierzył. Ale co on ujrzał? Że grób jest pusty. I to jest bardzo, tu się zatrzymamy. Pierwszym znakiem zmartwychwstania jest nieobecność Jezusa w grobie, czyli pusty grób. I on w pew-, znaczy na pewno w nasz, dla nas też jest pusty. Już wyjaśniam. Wyobraźcie sobie, że Jezus by nie zmartwychwstał. A my byśmy byli chrześcijanami, e, wierzyli w Jezusa, no to wiedzielibyśmy, gdzie jest Jego grób. To znaczy, gdzie jest Jego ciało. A tego ciała tam nie ma. Podobno właśnie w Jerozolimie, ja tam nigdy nie byłem, nad tym grobem jest napisany napis mniej więcej taki, jest to, że to jest jedyne miejsce na ziemi, gdzie Boga nie ma w tym grobie. Rzeczywiście go tam nie ma. I jeszcze, zobaczcie, że ci dwaj apostołowie i ta Magdalena, Maria Magdalena nie widzieli zmartwychwstałego Jezusa. A Jan ujrzał pusty grób i uwierzył. Ale w co? W zmartwychwstanie. Dlatego potem jest taki komentarz. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych, a przecież sam Jezus to zapowiadał. Czyli to już by wystarczyło, żebyśmy wierzyli, że Jezus zmartwychwstał, bo oni widzieli pusty grób. Ale jest jeszcze drugi dowód. Tutaj w Ewangelii o tym jeszcze nie ma. Będziemy słyszeć to w różnych Ewangeliach w ciągu tych niedziel wielkanocnych. Już tu nie będziemy tego, tylko wspomnę. Oni go potem widzieli. Zmartwychwstałego, jedli z nim po zmartwychwstaniu, dotykali, rozmawiali przede wszystkim. I oni nam to przekazują. Bo my nie widzieliśmy zmartwychwstałego Jezusa, tylko pusty grób w pewnym sensie. Ale oni go widzieli. I święty Paweł napisał, że Jezus po zmartwychwstaniu widział, został widziany raz, naraz, i taki był jeden moment, przez pięciuset ludzi. I przez czterdzieści dni do wniebowstąpienia im się ukazywał i rozmawiał z nimi.
Więc nie da się temu zaprzeczyć. To są fakty. I tutaj bardzo mocno Kościół to podkreśla, że zmartwychwstanie to nie jest nasze wierzenie, jakiś mit, myśmy sobie to w Kościele wymyślili, tylko to jest oparte o faktach. Grób był pusty. Potem oni się z nim spotkali, rozmawiali, dotykali go i tak dalej. I to nam przekazali jako swoje świadectwo. I na tym się opiera nasza wiara. Bo bez zmartwychwstania to wszystko nie ma sensu. To jest najważniejsza prawda. Męka, śmierć, prawdziwa śmierć Jezusa i prawdziwe powstanie z martwych. Niech ta wiara nam przyświeca, bo... O właśnie, powiedziałem przyświeca. Stoję przy świecy. Wczoraj pięknie nam się udała ta liturgia ognia przed kościołem o dwudziestej. Zapaliliśmy ten nowy nasz paschał, który pięknie pachnie. On jest w ogóle z wosku. Ja aż tutaj czuję zapach miodu. Możecie po mszy spróbować dzieci, z dziećmi podejść i powąchać. To, to jest nasze zmartwychwstanie. To jest, ta świeca jest naszym światłem. Ona nas prowadzi. Od chrztu dostajemy świecę. Potem podczas pierwszej komunii dobrze, żebyśmy tę chrzcielną świecę trzymali w rękach. I na koniec, jak będziemy już konać, żeby nam włożono te gromnice w ręce. Bo my jesteśmy dziećmi idącymi ku światłu. Przez grób, przez śmierć, przez cierpienie, ale ku temu wiecznemu zmartwychwstaniu. Amen. To jest opis, ta Ewangelia trzeciego ukazania się Jezusa według Ewangelii Jana po zmartwychwstaniu. Zobaczymy, że święty Jan, apostoł Ewangelii, on pokazuje rzeczy trochę głębiej, żebyśmy zrozumieli nasze życie, jak mamy żyć tym zmartwychwstaniem my teraz. No i Jezus ukazuje się nad jeziorem Tyberiadzkim, czyli Galilejskim, i tam komu się ukazuje? To jest lista tych apostołów. Oczywiście Szymon Piotr, Tomasz, potem Natanael, czyli Bartłomiej, jego imię jest bardziej znane jako Bartłomiej, synowie Zebedeusza to jest Jakub i Jan i kilku innych uczniów, i dwaj inni uczniowie. No i zobaczcie, co mówi Piotr po zmartwychwstaniu. Idę łowić ryby. My pamiętamy, że Piotr był rybakiem. Kiedy Jezus go wcześniej, trzy lata wcześniej powołał, on wszystko zostawił, łodzi, sieci, wszystko i poszedł za Jezusem, dał całe życie Jezusowi. A tu mówi Ewangelia, że wrócił do tego starego życia.
I tak samo może być, zobaczcie, tam mamy święta wielkanocne, człowiek tam przyjmuje komunię, chodzi do kościoła, a potem można tak powiedzieć, no wszystko i tak wraca do normy, nie? Tak trochę potem można zwolnić te praktyki religijne. Można. A pamiętamy, co, co spowodowało to, co, co Piotr teraz robi. Zaparł się Jezusa przy ognisku. Służąca go pytała, czy ty jesteś, on się zląkł służącej, kogut zapiał i on się załamał i płakał, gorzko płakał. Do takiego właśnie Piotra przyszedł Jezus. On wrócił do starego życia. No i tam inni poszli z nim łowić te ryby i, i zobaczcie, że to się kończy czym? Nic nie złowili. Bez Jezusa niczego nie ma. I potem do rana tak łowili i zaczęło świtać i oni jeszcze nie wiedzieli, że to Jezus. Jezus stanął na brzegu. Oni byli około stu metrów od brzegu, bo tam było dwieście łokci, no może trochę więcej. sto metrów to niedaleko. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. On stanął na brzegu, ale go widzieli. Już było tak świtało, nie? To musiał być piękny obraz romantyczny, nie? Wstaje ranek i brzeg jeziora i ktoś tam chodzi po brzegu. Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś do jedzenia. On mówi do tego pustego, takiego pustego życia. Nacharują się całą noc i ani jednej rybki. Pustka, nie? No odpowiedzieli, że nie. No to mówi, zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Dokładnie takie same słowa były, jak Jezus powoływał Piotra. Też nic nie złowili, też to życie było takie pustawe. I on, i on mówi o tym właśnie, żeby zarzucili po prawej stronie. I złowili oczywiście tak dużo ryb, że nie mogli ich wyciągnąć, jak wtedy, że tam się rwały te sieci. No i wtedy Jan y, mówi do Piotra, Jan też był rybakiem. To jest Pan. Czyli rozpoznali to, co się stało trzy lata wcześniej. No Piotr się ubiera, rzuca się do wody, te sto metrów płynie, nie było daleko. Zeszli na ląd i tutaj skończymy tą drugą część Ewangelii. Co zobaczyli na lądzie? Rozłożone ognisko. To ognisko rozpalił Jezus, zmartwychwstał. Tak myśmy w Wielką Sobotę rozpalili ognisko przed kościołem i odpalili od tego ognia tę oto świecę paschalną, czyli paschał, symbol Jezusa zmartwychwstałego.
Co nam to mówi? To jest bardzo głęboki obraz, to ognisko na brzegu. Bo kiedy, jak wspomniałem, Piotr się zaparł Jezusa, to, Jezusa, to przy ognisku. Myśmy nie czytali tego tutaj, dalszy ciąg tej Ewangelii, co? Przy tym samym, przy tym ognisku Jezus zapyta Piotra trzy razy, czy miłujesz mnie? Tak jak trzy razy Piotr się zaparł, tak trzy razy wyznał mu miłość. To wszyscy powtarzają. Są dwa ogniska świętego Piotra. Zdrady, zaparcia się i wyznania miłości. Na nich i na tym ogniu była już ryba, to jest w liczbie pojedynczej, i chleb. To jest znak Eucharystii. Tutaj jakbyście się, nie wiem, obniżyli, to pod tabernakulum jest to samo. Wyrzeźbione pod tabernakulum są trzy chleby i ryba i woda. To jest dokładnie tak prawie jak ta scena z Ewangelii. Jezioro, ryba i woda. To jest symbol też rozmnożenia na, na pustyni, nie? Chleba i ryb. I kiedy Jezus mówi, przynieście te, które ułowiliście i tak dalej, i tak dalej. I dalej mówi, chodźcie, chodźcie, posilcie się. Tak jakby nam powiedział, przyjmujcie komunię. Właśnie msza święta, każda msza święta, zwłaszcza niedzielna oczywiście, to jest przychodzenie do Jezusa zmartwychwstałego z tym, z tymi pustymi sieciami. No może już nie pustymi, bo Jezus tam napełnił. Ale z tym naszym życiem, może z tym zniechęceniem, może z tymi małymi zaparciami się Jezusa albo zdradami, grzeszkami, może większymi grzechami. I przychodzimy do tego na tą mszę, gdzie Jezus nam przygotowuje ten posiłek, mówi, posilcie się, najedz się mojego ciała, żebyśmy nabrali sił i żebyśmy mogli Jezusowi może z, właśnie na pewno z załzawionymi oczami, jak Piotr, trzykrotnie mówić, że Cię miłuję. No, słaby jestem, zaparłem się Ciebie, ale Cię miłuję, Ciebie szukam. Kocham Cię. Pan Bóg i Pan mój i Bóg mój, jak mówił Tomasz. Z takim, z takimi myślami teraz kontynuujemy naszą Eucharystię.